Siema RC Świry, siema kolego. Posłuchaj, kwantumy to po prostu jest temat rzeka. Powiem Ci na początku tak, uważam, że kwantumy to są modele, które biorąc pod uwagę cenę do jakości są powiedzmy najlepszymi na rynku. Nie mylić tego ze sformułowaniem, że są najlepsze. Po prostu cena do jakości daje nam najlepszy stosunek. Dlaczego? Ponieważ mamy model w pełni regulowalny, dobrze się prowadzący. A jest jeszcze druga kwestia związana właśnie z kwantumami, że to jest temat rzeka. Posłuchaj, najczęściej te modele kupują osoby, które dopiero zaczynają modelarstwo, <clears throat> czyli one praktycznie nie mają żadnego doświadczenia w jeździe modelami i takie osoby po prostu na początku popełniają mega dużo błędów, co się wiąże z tym, że te modele ulegają jakiejś tam destrukcji. Nieraz na forach czytałem, o Jezus, to się samo zrobiło, to się tamto zrobiło. Bardzo <laughs> uwielbiam to sformułowanie, coś się zrobiło samemu. Po czym z ciekawości na forach zadawałem różne pytania, tak podpytywałem tych ludzi, nagle się okazywało, ła, bo krawężnik sam we mnie wjechał, ła, bo drzewo samo mi się na mnie nachyliło. No po prostu samo się wszystko działo. To nie o to chodzi. Każdy model jest tym bardziej pancerny, im bardziej umie się jeździć. To samo tyczy kwantumów. Wiadomo, kwantumy są modelami raczej z tej takiej tańszej półki, ale uważam, że i tak stosunek jakości do ceny daje nam bardzo dobry model z dużą ilością ustawień, dobrze się prowadzący, więc ja go mogę osobiście polecić, ale oczywiście na początek polecam też, że zanim się kupi taki szybki model, to najpierw pójść na plac, tam gdzie nie ma nic, wypróbować moc, pojeździć przód, tył, potem poukładać sobie jakieś talerzyki czy coś, ileś pakietów poświęcić na jeżdżenie, potrenowanie, a potem można sobie iść między te krawężniki, między drzewa i jeździć dalej. A jak już potem chcesz poskakać, no to też jak skaczesz, to najpierw z odpuszczonym gazem, nie wciskać hamulca, gazu w czasie lądowania, bo tam idą ogromne siły, ogromne. W każdym modelu zresztą i można zmielić coś, tak? Więc ja mogę polecić. Tym bardziej piszesz, że na drugie auto. Nie wiem, jakie było to twoje pierwsze auto, czy to był model, czy zabawka, ale ja w każdym bądź razie Quantuma mogę polecić, tylko pod warunkiem trzeba się umiejętnie z modelem posługiwać. Z każdym, nie tylko z Quantumem. Także jeszcze raz, uważam, że Quantum i jakość do ceny to jest jedna z najlepszych u nas na rynku, u nas w Polsce. Także co? Mam nadzieję, że takiej odpowiedzi Wam wszystkim udzieliłem. Tobie również. Także co? Na dzisiaj wszystko i sayonara, moje drogie robaczki.